Generał brygadier Andrzej Bartkowiak przypomniał, że Polska jest czwartą siłą ratowniczą na świecie. Ale kiedy przyszedł moment próby, to trzynastego września zaangażowano tylko kilkuset strażaków z puli dwustu pięćdziesięciu tysięcy ratowników gotowych do działania. Odpowiedzialność organizacyjną za to bierze M S W I A, prawda? A kiedy mówiłem, żeby nie brać na ministra chłopa, który pomylił lampkę z mikrofonem, to się ze mnie śmialiście.
Dzisiaj.
<laughs> Witam Was. Zacznijmy od kontekstu, ponieważ jest on ważny. Otóż konsultacje eksperckie Powódź dwa tysiące dwadzieścia cztery przyczyny i skutki zostały zorganizowane przez Prawo i Sprawiedliwość. I główny ekspert, tak się jakoś złożyło, że również za czasów Prawa i Sprawiedliwości zrobił niesamowitą karierę. Gdyby komendant Państwowej Straży Pożarnej chciał awansować zgodnie z ustawą, potrzebowałby na to nie trzy i pół roku, lecz dziewiętnaście lat. Oczywiście nikt facetowi nie odbiera doświadczenia. Były też całkiem słuszne uwagi, jak chociażby to, że państwo zawiodło co najmniej w kwestii ostrzeżeń polityki informacyjnej skierowanej do ludności na zalanych terenach. Jednak ten wątek sobie darujemy, ponieważ chociażby na tym kanale poświęciliśmy temu zagadnieniu kilka odcinków. Grzeją tym media, nawet jeżeli nie te pierwszego obiegu, to drugiego i trzeciego, więc nie potrzebujemy tutaj hasłowej wiedzy od eksperta. Natomiast mam wrażenie, że
Coś, k***wa, coś tu mi śmierdzi, wiesz?
a ja nie lubię, kiedy ktoś próbuje zrobić ze mnie wała. Dlatego też zacznijmy od tajemniczego raportu.
Po analizie dokumentów, które otrzymałem od pana ministra Szefernakera, które pan minister otrzymał od pana ministra Siemoniaka i po analizie moich, mojego, z mojego doświadczenia, po analizie tego, co otrzymywałem od druhen i druhów z południa Wielkopolski.
I żeby nie było, ja nie neguję, że taki raport powstał. Na tyle, że mamy do czynienia z dość niejasną sytuacją, ponieważ raport przekazał były minister M S W I A. Paweł Szefernaker jest obecnie szeregowym posłem PiSu, no szefem regionu, ale jest posłem i nie chcą mi się wierzyć, żeby minister Siemoniak czy ktokolwiek z ministerstwa przekazał co najmniej częściowo kompromitujący raport w ręce przeciwników politycznych, tak by oni mogli sobie używać, prawda? No, dziwne to jest, dlatego też powinniśmy zacząć od domagania się ujawnienia tego raportu, bo nawet nie znamy nazwy tego raportu. O ile stronie rządowej się nie dziwię, to dlaczego działacze PiS dotąd tego raportu nie ujawnili? Jak zwykle nagrywam materiał z poślizgiem, przecież ta konferencja, e, by odbyła się dwa dni temu.
Przynajmniej na poniedziałkowe późne popołudnie ten raport się nie pojawił. No dobrze, przejdźmy do konferencji.
jedenastego i dwunastego przychodzą kolejne informacje, ja to wiem z opracowania, które otrzymałem od pani, pana ministra Szefernakera. Przychodzą i zagrożenia trzeciego stopnia dla terenów Dolnego Śląska Opolskiego. Zagrożenie jest bardzo poważne.
Skupimy się za to na pierwszych decyzjach, ponieważ z raportu tego wynika, że państwo działało bardzo ospale.
Szanowni Państwo, pierwsze dyspozycje komendant główny wydał jedenastego września, sprawdzał gotowość bojową w szkołach strażackich, w szkołach aspirantów i w Akademii Pożarniczej. Następnie pierwsze zapotrzebowanie przyszło z Wrocławia jedenastego września na wsparcie, jeśli chodzi o odwody operacyjne komendanta głównego. Szanowni Państwo, wysłano trzydziestu sześciu strażaków i kilkanaście samochodów.
trzydziestu sześciu strażaków w kilkunastu autach daje średnio dwóch, trzech strażaków na samochód. Czym oni tam jechali? <laughs> Fiatami Cinquecento? No nie, żebym to negował, ale pierwszy z brzegu filmik z Poznania. Z Poznania wyjeżdżają, z jednej, z jednej remizy wyjeżdżają cztery samochody. No zakładamy, że nie, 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 nie jechali tam sami kierowcy, ale było pełne obłożenie. No to z jednego przypadkowego filmiku wynika, że wyjechały cztery samochody z dwudziestoma czterema strażakami.
Przepraszam, panie generale, jak, jakbym mogła poprosić o doprecyzowanie. Na wezwanie w sytuacji, kiedy idzie wielka woda, kiedy nakłada się na to już komunikat I M G W i pracuje R C B, decyzja jest wysłać po około trzydziestu strażaków?
Szanowna Pani, Pani poseł, ja cytuję to, co jest w raporcie, który otrzymałem od, od, z Komendy Głównej poprzez pana ministra Szefernakera, więc ja to czytam. Dzisiaj nie jestem już funkcjonariuszem i nie pracuję w Komendzie Głównej.
Dla jasności, to nie są cytaty, tym bardziej generał nam nie czyta nic z tego raportu, z prostej przyczyny, ponieważ ten raport przed nim nie leży. Mówimy tutaj o parafrazie, mówimy tutaj o luźnym opowiadaniu z głowy. A to jest bardzo ważne, ponieważ po tej szokującej informacji generał dodał, że jednak były następne dyspozycje.
Szanowni Państwo, oczywiście w tym dokumencie jest potem, że nastąpiły następne dysponowania i tak dalej, i tak dalej.
Czyli generał powiedział nam tylko o pierwszej dyspozycji, tej najbardziej kompromitującej, ale w teorii następne mogły pojawić się zaraz, po kilku minutach. Ale tego już nam nie doczytał. Dlatego tak ważne jest upublicznienie tego raportu.
W pewnym momencie nie ukrywam, że nie mogłem usiedzieć w domu spokojnie i zacząłem się interesować coraz bardziej tą sprawą.
Warto by było dopytać, kiedy dokładnie nastąpił ten moment zwątpienia, ponieważ w pierwszych dniach podczas wywiadów dla Polsatu bądź T V P generał chwalił pracę służb, chwalił decyzje organizacyjne.
No tutaj oczywiście jest powołany sztab. Jak mhm. ja obserwuję, w sztabie jest oczywiście komendant główny, jego zastępca, ale też widziałem pan, panów ministrów. Oczywiście tu muszą być samorządowcy z wojewodą, ale też burmistrzowie. Wszędzie tam. Oczywiście są podsztaby mniejsze, które są, realizują zadania, tak jak w Głuchołazach, ale musi być jedno takie stanowisko dowodzenia centralne, które, które wydaje polecenia, gdzie kompanie odwodowe, gdzie te siły i środki muszą być wysyłane. I, i to, to mamy ćwiczone, to jest jakby od lat realizowane nie tylko przy powodziach, ale przy każdej innej większej akcji. Więc tu zakładam, że to wszystko funkcjonuje na najwyższym poziomie. Zresztą odwody operacyjne ruszyły już dwa dni temu i teraz widziałem i czytałem, że wczoraj pojechał odwód operacyjny z, z północy i bardzo dobrze. I polska policja, i Straż Graniczna, i tu wojsko działają tutaj wszędzie. Strażacy są przeszkoleni, bo wcześniej żeśmy często ćwiczyli razem, więc oni są przygotowani do takiej współpracy i, i tutaj na pewno to niesienie pomocy idzie sprawnie. Państwowa Straż Pożarna, jak i Ochotnicze Straże Pożarne i cały system, Krajowy System Ratowniczo-Gaśniczy jest świetnie przygotowany i działamy naprawdę sprawnie. Takie powodzie, takie gwałtowne deszcze są w stanie no, po prostu zaszkodzić w każdym kraju, w każdym państwie. Więc tutaj my staramy się realizować te zadania na najwyższym poziomie. Jesteśmy cały czas zaangażowani. W każdym razie służby widać pełne zaangażowanie i tutaj wielkie gratulacje dla, dla strażaków, dla, dla, dla Wojsk Obrony Terytorialnej, dla policjantów, którzy są na pierwszej linii. Tutaj wielkie serducho wysyłam do nich i
Zauważcie, że cwana gapa na komisji wymieniła tylko strażaków, bo ta liczba rzeczywiście robi wrażenie, ale w telewizji mówił również o współpracy z wojskiem, prawda? Lądek-Zdrój, sztab kryzysowy. Trwa narada na dziś. Przyjechała ciężarówka W O T. Docelowo dziś ma pojawić się kolejne tysiąc żołnierzy. W samym Lądku. Sytuacja w Lądku wygląda o niebo lepiej niż dwa dni temu. Mundurowi przejęli kontrolę nad miastem. Urzędnicy i politycy zostali ograniczeni jedynie do zadań administracyjnych. Chaos decyzyjny znikł. I to jest relacja Rafała Otoki-Frąckiewicza, który był na miejscu, relacjonował, rozmawiał co jak co, ale postawy prorządowej to nie można mu przypisać, prawda? Oczywiście nie wiemy, czy finalnie pojawiło się tamtego dnia tysiąc dodatkowych żołnierzy, ale to tylko pokazuje skalę manipulacji, niedomówień tego pisowskiego eksperta.
Konia z rzędem temu, kto odpowie, ile za czasów PiSu, bo za, <laughs> bo za czasów Platformy to ja się mogę domyślać, ale ile przez te osiem lat rządów PiSu kupiono takich zgrabnych metalowych barierek, jakie widzimy na filmach z Niemiec. Na pierwszy rzut oka wygląda, że ta metoda jest o wiele bardziej efektywna niż układanie worków wzdłuż koryt rzek, a wcześniej napełnianie ich piaskiem, łopatami.
Więc no, trudno, nie trudno jakby poczuć, że nie wszystko zostało zrobione tak, jak trzeba.
Resztę sobie darujemy, ponieważ ekspert mówi, jakby to z ministrem Błaszczakiem i premierem Morawieckim zrobili lepiej. Żebyśmy się dobrze zrozumieli, ostatnie dni to jest krytyka władzy, która zawiodła na wielu polach. Bez dwóch zdań. Tyle, że mam wrażenie, iż ktoś próbuje z nas zrobić wała, przeplata ogólnie dostępne informacje z jakimś tajnym raportem, który dotąd nie został upubliczniony.
Ja to wiem z opracowania, które otrzymałem od pani, pana ministra Szefernakera.
Mieliśmy tutaj do czynienia z metodą, której nie lubię, z metodą na eksperta, z metodą na autorytet. To czytelnicy Gazety Wyborczej często są raczeni jakimś ekspertem, który tłumaczy życie, który tłumaczy daną sprawę tak, by pasowało pod z góry założoną tezę. I tutaj, jeżeli się przyjrzeć, to jedyną nową, szokującą informacją było małe zaangażowanie strażaków przy jednoczesnym przemilczeniu <laughs> zaangażowaniu wojska. No tak się nie godzi. Dlatego też uważam, że powinniśmy domagać się upublicznienia tego raportu. My już sobie sami, bez ekspertów, doczytamy, jak to z tym ostrzeganiem, jak to z tymi przygotowaniami było. No i to tyle ode mnie i to tyle na teraz. Jeżeli wam mało, zapraszam was na zakładkę wideo. Wejdźcie, sprawdźcie, może was coś zainteresuje, może was coś ominęło. Odsyłam na kanał z giereczkami i dziękuję wszystkim osobom, które wspierają ten kanał, wspierają mnie. A pamiętajcie, realnym wsparciem jesteście wy wszyscy. Życzę wam miłego dnia, miłego wieczoru i pozdrawiam was serdecznie.